Nowy odcinek. E, hej, witajcie na moim kanale. Dziś jestem z koleżanką i niestety nie będzie to seria z dokarmiania zwierząt, ponieważ y, nie wyszła nam pierwsza i dlatego to właśnie tak wygląda. Więc dziś nie będzie serii o zwierzakach, tylko serii moje historie. Tak. My sobie w Paincie narysujemy postacie, więc wy nie wnikajcie na razie i zaczekajcie chwilę. <laughs> Będziesz taki... A co by się stało, gdyby ten zrobił czarne tło? Patrz.
Fajne będzie.
Wow. <laughs> Jezus Maria, co ja zrobiłam z moją twarzą? O Jezus Maria. Ej, ale masz cycę.
Co ty mi zrobiłaś? To właśnie ja patyczek.
Dobra, <laughs> ty będziesz taka.
I na czarno zrób.
A ja w ogóle nóg nie ma. Mm. Mm.
Na czarno zrób i będzie wtedy takie białe, ładne.
Dobra. A nie, bo ciebie nie będzie widać twojej głowy, twojego łba i twoich rąk i w ogóle. <laughs> Co ja ze sobą zrobiłam? Hello?
Na lesem mruczek?
Co to jest? Znaczy, no tak. O, dobra. Hej.
Hej! Ale mi się nie chce grać w M S P.
Ty miałaś powiedzieć, że ci się nie chce, bo ci się nie chce, prawda?
No,
Znaczy, nie chce ci się być tutaj na tym paincie, nie?
no nie chcę.
Chcesz iść na M S P.
No nie chcę. Ja chcę iść na M S P.
No, nareszcie powiedziałaś dobrze, Boże. Jeszcze raz.
Idziemy na M S P?
Łok. To co robimy na M S P?
A pokażesz mi swojego chłopaka?
Nie mam chłopaka.
O, a czemu?
Bo, bo z nim zerwałam.
No.
Co to jest? Kogo ja mam w przyjaciołach?
Mnie.
Co to jest za Bella? Au, Boże, ale ja się... Boże, boli, boli. Daj plaster.
Sama sobie weź.
No to tutaj. Możemy coś zrobić, żeby mieć chłopaka u mnie. Ale nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Wejdźmy na moje konto.
Aj, dobra. Sprawdzimy zaraz. Czekaj, to się robi tak, tak. Skoro ty jesteś... Uuu, jaki kotek. <laughs> X D. Pawelczak S. Nie mogłaś innego, lepszego.
Nie.
Jezus, dobra. No to robimy. A więc logujemy się, a w tym czasie zróbmy coś tutaj na moim koncie. W ogóle nie wiem, czy zauważyliście, ale mam dripy. Ale trudno. Mm, o, Lola, jesteś aktywna już.
Czyli?
Ło, prezencik!
Ale ekstra.
Kręcimy kołem, bo jesteśmy fajni. O, widzisz? Ja zawsze
Uuuu!